Siemaneczko w dwudziestej trzeciej części Let's Play Gothic Definitive Edition. Ostatnio, prawdę mówiąc, zajmowaliśmy się pierdołami, e, ale dzisiaj zaczniemy e, z grubszego kalibru, bo wreszcie dołączymy do obozu i to nie byle jakiego, bo e, do nowego, do <laughs> największych męd tej kolonii karnej. Tak jest.
Czy to wystarczy, byście mnie przyjęli?
Mhm.
Mordrag opowiedział się za tobą. Stałeś się bardzo popularny, odkąd przyniosłeś nam tę listę.
Wiem.
Myślę, że tak. I mam dla ciebie mały prezent. Lepszy pancerz. Może nie jest to szczyt marzeń, ale zasłużyłeś na niego.
No ja myślę. Tak się zastanawiam, czy kupno tej przepaski było... Chociaż nie, no w sumie lżej się troszkę tam biło te, tych krwiopijców. Ale długo się w niej nie nachodziłem. No. Więc to... Mm, Okej. Dobra, właśnie, nauczyciele.
Gdzie mogę się tu czegoś nauczyć?
Na przykład u mnie.
O!
Mogę ci pokazać, jak zwiększyć twoją siłę i zręczność.
O! O to chodzi! O to chodzi. Dobra.
Chcę się...
Okej. Dobrze, bardzo dobrze. O, zręczność, siła, dobra. Nie wiem, w co jeszcze dokładnie będzie mi potrzebne. Może ta zręczność, zobaczymy.
I co mam robić dalej?
Należysz teraz do naszej bandy.
Tak jest.
Możesz robić, co ci się żywnie podoba.
Mhm.
Jeśli chcesz robić coś pożytecznego, pogadaj z Mordragiem i pomóż mu w sprawie sekty.
Dobra.
Pójdę już.
Czy zaczynamy rozdział drugi? Czy jeszcze nie? Kurde, nie pamiętam, eee, kiedy to było. Lares przy, e, przyjął mnie do swojego, do swojej bandy. Od dziś nowy obóz będzie moim nowym domem. Tak jest. No niestety, będzie musiało radzić sobie beze mnie bractwo. Dziś moim domem jest nowy obóz. E, członek bandy Laresa nie może dołączyć do starego obozu, no raczej. Podobno ma tu znaczenie, w jakim pancerzu wchodzimy do danego obozu, nie? Ciekaw jestem, co się stanie, jak wejdziemy do starego. Czy będzie jakaś reakcja. Lares, tak jest. Przyjęcie w poczet cieni. Teraz jestem pełnoprawnym członkiem nowego obozu. Coś tu... Kurde, to jest dużo takich, mam wrażenie, niedopracowanych pierdół. Mam pomówić z Mordragiem w wyjaśnieniu tej sprawy. Tak, zaraz to zrobię. Jest duży przeskok. Hmm, delikatny. Bardzo delikatny przeskok. No dobra, ale wygląda kolosalnie, nie? Aż dziwne, że to jest taka e, tutaj ta, ta, taki wysoki poziom, a tutaj mamy, wiecie, ciut lepiej, ale zobaczcie, mamy całą górę, nie?
Witaj!
Całą górę założoną. Ale dobra, spoko. No, pancerz w sumie spoko pasuje do szkodnika.
Witaj!
Klasyka.
No witam, witam.
Hej, ty!
Nie, nie, bo się wkurzysz. Jesteśmy szkodnik. Gildia szkodnik. Chyba raz tylko przeszedłem Gothica. E, takiego wiecie, klasycz, klasyczka bez żadnych modyfikacji po stronie właśnie nowego obozu.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Tak, nie, nie przypominam sobie. Zresztą w modyfikacjach to też... To jest chyba drugie w ogóle moje podejście do nowego obozu, no. Takiej w ogóle całej karierze gotikowej.
Czekaj!
Dobra, zarąbiście.
Witaj. Lepiej się w nic nie pakować.
Widzę, widzę, że wszyscy są mile nastawieni. Um, nie wiem, czy jest sens tutaj z nimi coś
Pewnie masz rację.
Cześć!
gadać. A co? A!
Przydałoby mi...
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Właśnie handelek, coś się tutaj zmieniło? Nie, dalej masz gówno, ale ruda ci się... Nie, nie zresetowała ci się ruda.
Lepiej się w nic nie pakować.
Huh. No ciekawe.
Pójdę już.
Ale wilk mógłby teraz może zrobić lepszy pancerz, nie?
Już to pijany.
Może i mógłby. Właśnie, kwestia jest tego, bo nie no, bo nowa broń mi się przyda na pewno, więc te dziesięć punktów zostawimy sobie e, na ewentualną e, siłę albo zręczność, nie?
Czasu na takie rzeczy. Cześć!
Nie, akrobatyka później.
Trzymaj się. Ty też.
To będzie przydatna rzecz. Na pewno się tego nauczymy.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
A czekajcie, tu zawsze jeden gagatek spał, nie? Tylko nie pamiętam, w której chacie. Znaczy on się ogólnie wkurwił, jak go obudziliśmy. Nie, to chyba nie jest jeszcze dobry pomysł, takie mam przeczucie. Chyba nie.
Witaj.
Chyba jeszcze nie. Nie, nie, śpij sobie tam. Pogadamy sobie z wilkiem.
Hej, teraz jesteś jednym z nas.
Tak jest. Eee, tak, e, no.
Potrzebuję lepszej zbroi.
Teraz, kiedy jesteś jednym z nas, mogę ci jakąś sprzedać.
Okej, ciężki strój szkodnika. tysiąc pięćset bryłek. I tak w sumie nie ma takiej wielkiej... No nie, no jest różnica, dobra. Tu jest minimalna różnica i tysiąc dwieście. Ja pierdzielę. Pogrzało was z tymi bryłkami chyba. Jezu. Ciężki to jest chyba właśnie taki, jaki ma wilk. A średni to jest ten kolega tutaj. Chyba ten średni mi się najbardziej podoba, ta chusta. Ten ciężki też jest w miarę, ale chyba tamta, chyba tamten z chustą jest naj, na, naj, najfajniejszy.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Wiesz co?
Od
Równy z ciebie chłop.
Dzięki, Gorn. Dzięki, naprawdę.
Hej, ty! Czy masz więcej?
Całe mnóstwo.
Mhm, całe mnóstwo.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Dwie rzeczy z konwojów, nie?
Do zobaczenia.
Dwie cholerne rzeczy. Dobra, no będziemy się kierować do Mordraga oczywiście. Patrzę tak po drodze, czy, czy coś tu się zmieniło.
Chciałbym do was dołączyć.
Li, przyjm... I dopóki nie będziesz jednym z nich, jeśli chcesz dobrą radę, chłopcze.
A jak mam to zrobić?
Najpierw musisz...
Dobra, to słyszeliśmy.
Jak mogę?
Część z nich. Niektórzy spróbują. Spróbuj skumplować się z możliwie dużym.
Dobra, nie, to się nic nie zmieniło. E, pytanie, czy na przykład do Saturasa mógłbym teraz wejść?
Pogadajmy lepiej o czymś innym. Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Czy to by... O! Miało jakieś znaczenie. Witam panowie. Siemkali. Nie, nie interesuje cię to Orik. Ja miałem questa od ciebie, ale chyba, no właśnie, chyba coś się
Hej, ty!
Kiedyś
Pogadajmy lepiej o czymś
zepsuło, bo nie mogę
takie sprawy
innym.
tego załatwić.
załatwiało się inaczej.
No życie. No życie. A do magów mogę już wchodzić do tych ich chatek tak e, oficjalnie? Czy się będą coś pultać?
Hej ty!
Nope. Sorry.
Mądry chłopiec.
Sorry, sorry.
Że to się skończyło już dawno temu.
Nie, nie chcę być magiem.
Stać!
Dobra, też nie wejdę. Okej, tu się w zasadzie nic nie zmieniło. E, no w sumie nie wiem, czego oczekiwałem. Mm, co, chyba zobaczymy się w karczmie. No. Dobra, siema panowie.
Trzymam się od tego z daleka.
Co tam słychać u was?
Cześć.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Chcę się na...
Nie ma nic.
Tak długo jak mnie
Wiem, że nie ma nic za darmo. Wiem, że płaciłeś też pełną cenę za sery, także... Dobra, a czy ja mogę tu wejść?
Lepiej się do tego nie mieszać.
Mogę. No i zarąbiście.
Uważać na to, co mówisz.
Siere- Siemano, Jeremiasz. No stary gorzelniku, no głuchy jesteś.
Cześć.
Siema.
Co robisz?
Przygotowuję ryżówkę, chłopcze.
Mhm.
Proszę, weź sobie jedną butelkę.
A chętnie.
Tylko nie mów Silasowi.
Dobra, nie ma problemu.
Jak idzie destylacja?
Przy tych facetach ledwie nadążam z zamówieniami. <laughs> Ci to potrafią wypić. I nawet mi to na rękę. Przynajmniej psy ryżowego księcia zostawiają mnie w spokoju.
Mhm. Będzie ci potrzebna ta ruda? O. No to już raczej nie.
Co możesz mi powiedzieć o ryżowym księciu?
To zapchlony wieprz. Jego siepacze zmuszają słabszych do pracy na polach. Jedyna osoba, która mogłaby się mu przeciwstawić, to Horacy, ale on nie lubi przemocy. Słyszałem, jak kiedyś powiedział, że ma ochotę pogruchotać księciu kości, ale tak naprawdę nigdy by tego nie zrobił. To by było wbrew jego zasadom.
Ej, chyba po tej gadce możemy pójść do Horacego i z nim pogadać, nie?
Jak idzie...
Przy tych fa...
Dobra, tutaj już jest stara kwestia. Pytanie, czy możemy wejść na górę, żeby tam się nie pultali. Sprawdźmy.
Sprawdźmy, tam jest kuferek, ale tutaj też są kuferki. O.
Hej, ty!
Nie, nie, do, Jezus, coś z opóźnieniem to zadziałało. E, chyba mogę, nie? Tak się trochę tu pokręcić. Cholercia.
Hmm, zepsuty.
Auć.
Trzeba po prostu
Okej, dobra. No już nawet nie będziemy wczytywać. Ten jeden wytrych mogę poświęcić, chociaż nie mam ich za dużo. Zobaczmy sobie od razu, od razu co mamy tutaj.
Żadna wielka sprawa.
Ojej, tu beczki wsiąknęły w teksturę. Oj, ale to brzydko wygląda.
Hmm.
Dobra, co mamy tu? A, również rudę. Okej, troszkę tam kłów i, i ryżówki. No dobra. Jakieś tam drobne wydatki.
Witaj.
Siema, jacy teraz wszyscy mili są. Ale na przykład mogę pogadać, e, bo on wcześniej nie chciał za bardzo gadać.
Hej, ty!
Nie, teraz też ma to w dupie.
Powinien być mądrzejszy.
Cifer?
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Cześć.
Siemka.
Gdyby to zależało od nas, sprawy potoczyłyby się inaczej.
Co masz tu? Balor po...
A, powinien być mądrzejszy.
Okej.
Dobijmy to.
Czego chcę?
Tak się zastanawiam, e, czy na przykład ci goście, co mają to lewe e, laboratorium, tajne laboratorium, czy oni teraz by chcieli gadać, nie? Jak już jestem szkodnikiem.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Ciekawe to jest.
Cześć.
Gdzie ja mogę kupić lepszą broń? To jest też ciekawe, no.
Gdyby to zależało od nas, sprawy potoczyłyby się inaczej.
Dziecinnie łatwa pójdzie na to? No, no właśnie. Dobra. Ale
Pokaż mi co.
Wybierz.
nie wiem, czemu ja oczekuję, że tutaj coś się zmieni, skoro wiecie, o kurde, nie wskoczył nowy rozdział.
Co on wie o
Lares powiedział, że mam ci pomóc w tej sprawie.
To żadna tajemnica.
Widzisz? Wiedziałem, że nie będę musiał sam się z tym męczyć.
No coś takiego.
Chcesz, żebym zajął się tym w pojedynkę?
Co on wie o służbie?
Na pewno jakoś sobie poradzisz. Słuchaj, musisz koniecznie wywęszyć, co się kryje za tą całą historią z przywołaniem.
To żadna tajemnica.
Wiem, że te świry z sekty przygotowują się do
W dzisiejszych
Co
wielkiego
czasach na nikim nie można polegać.
on wie o
przywołania i choć sam nie wierzę w śniącego, powiem ci jedno.
Wszystko jest możliwe.
Guru dysponują potężną magią, dlatego tak uważnie musimy im patrzeć na palce.
Sam tak mówiłem.
Nadążasz?
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Zgadzam się z tym.
Mogę ci
Właściwie może być to tylko żart.
Nie masz dla mnie żadnych dokładniejszych wskazówek?
opowiedzieć o takich rzeczach.
Porozmawiaj z Lesterem. Spędziłem kiedyś sporo czasu w obozie sekty, a on mi pomógł.
Trzymam się od tego z daleka.
Okej.
Gość jest w porządku.
Znam typa. Zgadzam się z tym.
Nie mów, że to nieprawda.
Zobaczę, co się da zrobić.
Jak tylko dowiesz się czegoś o ich zamiarach,
I to jest prawda.
Zawsze to samo.
zgłoś się do mnie.
A może wolałbym do Laresa się zgłosić, co? Cwaniaczku.
E, w obozie bractwa mam porozmawiać z nowicjuszem imieniem, imieniem Lares. Ponoć można mu zaufać. Już wcześniej pomagał Mordragowi. Przecież my też mieliśmy z nim do czynienia.
Tego jest
To już
Dobra, ściemnia się już. A ja bym, kurde... E, właśnie zobaczył się przy Horacym, no.
żadna wielka sprawa.
Wydaje mi się, że teraz byłby skłonny z nami pogadać.
Hej, ty! Dlaczego?
Byłem tam bardzo...
Zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Dobra, tu się nic nie zmieniło. Okej, zobaczymy się e, rano.
Cześć.
Sprawdźmy, czy faktycznie możemy pogadać.
Przemyślałem.
No i? Wymy...
Tak.
Tak, chciałbym przeciwstawić się ryżowemu księciu i jego zbirom.
Mmm, wielu już próbowało przed tobą.
Hmm.
Mogę pokonać ryżowego księcia i jego bandytów, jeśli mi pomożesz.
Dobrze. Przysiągłem, że nigdy nie zaatakuję innego człowieka, ale nie powiedziałem, że nie pokażę komuś, jak to zrobić.
Okej.
Zamieniam się w słuch.
Jeśli chcesz mocno uderzyć, musisz najpierw popracować nad odpowiednią techniką. To pierwsza zasada dobrego kowala. Naucz się uderzać całą ręką, od ramienia po nadgarstek.
Mhm.
Im lepiej sobie z tym poradzisz, tym silniejszy będzie twój cios. Sam się wkrótce przekonasz.
Kurde, dzięki.
Dzięki za pomoc.
Wykorzystaj tę wiedzę wyłącznie w słusznej sprawie.
Mhm. Oczywiście. Ej, no plus dwa do siły, zarąbiście. Tak z powietrza wyciągnięte. Kurde, zajebiście. Wiem, że od tego wieprza możemy klucz podwędzić, ale on chyba wymaga większego poziomu, z tego co pamiętam.
Cześć.
No, więc nie ma... No, chociaż możemy zapisać, ale tak mi się wydaje.
Cześć.
Pokaż mnie to. No, dobra, nie, to jest na razie poza naszym zasięgiem. Ej, czekam na jakiegoś nauczyciela, znaczy może bardziej handlarza z lepszym sprzętem, nie? Te, te dziesięć punktów bym na razie zachomikował, kurde. O, na coś bardziej konkretnego. E, lepszy łuk czy lepsza broń? No bo troszkę, troszkę lipka jest, nie? Na razie. Tak, tak mi się wyda- wydaje. E, no, sekta.
I to jest prawda.
Przed tym odcinkiem przybiegłem stamtąd, no ale dobra.
Kto opowiada takie rzeczy?
Chociaż korci mnie stary obóz.
Jeśli myślisz, że...
I pogadanie z Diego i sprawdzenie, czy... No nie.
Wszystko w porządku?
Tak, dzięki. To jest chyba coś nowego, nie było wcześniej takich reakcji. Znaczy wcześniej chodzi mi o bez moda, nie? E, wydaje mi się, że będę mógł wejść do wewnętrznego kręgu, bo mogę być przecież kurierem od magów czy coś, nie? Dobra, e, zobaczymy się w starym obozie albo w, u sekciarzy. Okej.
Ty.
Okay. Byłem troszkę u wewnętrznym pierścieniu pohandlować. O! O, świetnie. Diego ma to kompletnie gdzieś. Nikt tutaj w ogóle tego nie skomentował, nie? A przypomniało mi się, że ten dupek, e, no, e, ma, zasadził się tutaj razem z koleżkami przed obozem. Więc może teraz się przetestujemy, no.
A ty?
Rozmawiałem już z Dex...
Mhm. Dobra, dobra.
Jestem gotowy.
Aha.
Chodźmy po ten amulet.
Spróbujmy.
Zatem do dzieła!
I odkryłem podczas handlu bronią, że ten miecz, który dostaliśmy od Gorna, jest lepszy od tego, co mamy.
Żadna wielka sprawa.
Ciut, ale jest.
Nigdy nie słyszę.
Więc teraz go przetestujemy razem z, razem z pancerzem. Co prawda jest ich trzech tam, cholerka, ale spróbujemy.
To się nigdy nie zmieni.
Zobaczymy, jak to pójdzie. O, szkodnik to powinien tłuc takich dziadów. <laughs> Czuję, że zaraz baty dostanę i się skończy Dzień Dziecka. Dobra.
Oto jesteśmy. Daleko od twojego kumpla Diego.
Mhm.
Mamy ci przekazać pozdrowienie od Bloodwina.
Od Bloodwina mówisz? Dobra. Pięknie. Auć. Chodź, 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 chodź tutaj. Kurwa. Auć. Nie. Kurczę. Dobra, dobra, do tyłu. Do tyłu, spokojnie.
Bez paniki, wygrałeś.
Wiem, że wygrałem. Dobra, pięknie.
Bez paniki.
Dobra.
Facet ma dość.
Walcie się. Mam w dupie wasze negatywne nastawienie. Ja chcę absolutnie wszystko. Absolutnie wszystko. Dobra. No. Teraz jesteśmy kwita.
Ty głupcze, chciałeś mnie zwabić w pułapkę.
Hej, stary, jedziemy na tym samym wózku. Ja też nie zamierzam ryć pod ziemią do końca moich dni. Dlatego wypełniam polecenia strażników. Ja też chcę dołączyć do obozu. Zresztą sam zasłużyłeś na cały ten bajzel. Dlaczego zadarłeś ze strażnikami?
Bo mam ich gdzieś.
Osobiście nic do ciebie nie mam. To jak będzie, wojna czy pokój?
Wojna.
Nie mam nic przeciwko wojnie.
Stary, mam już tego dość.
A, rozumiem.
Facet ma dość!
Dobra. Myślałem, że coś więcej mi powiedzą.
Znów
Ta, znów szukam kłopotów, no.
Co tu robisz?
szukam ciszy i
Dobra, frajerzy. Okej, a fajne są te animacje, no to, to jest jeden z niewielu chyba plusów tej modyfikacji. Co my tam zyskaliśmy? No powpadało trochę pierdół chyba, nie?
Czekaj no.
Szukasz...
Dobra, nic więcej nie załatwimy, <laughs> okej. Okej, dobra, no to to chciałem właśnie zrobić. No i co, no lecimy do Lestera, nie? Patrzyłem na arenie, czy mogę powalczyć z tym Gor coś tam, ale nie, jeszcze nie jestem gotowy. No, to będzie akcja sekciarze, no. Wbijamy po drodze paru kopaczy, jeszcze tam straciło swój dorobek, ale trudno.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Jesteśmy szkodnikiem, nie będziemy się
Cieszę się, że cię widzę. Mam dla ciebie wiadomość.
Takimi pierdołami przejmować.
Mam nadzieję, że dobrą.
Szkodnik nie ma sumienia.
Nasze bractwo przygotowuje się do wielkiego wydarzenia.
Mhm.
Jakiego wydarzenia? Planujecie ucieczkę?
Guru próbują skontaktować się ze śniącym, ale potrzebują czegoś, co zjednoczy ich duchowe siły.
Okej.
I co dalej?
Hmm.
Poszukują magicznego artefaktu, kamienia ogniskującego.
No dobra.
Czemu miałbym być tym zainteresowany?
Porozmawiaj koniecznie z jaśnie oświeconym y'berionem. To twoja wielka szansa, żeby spojrzał na ciebie łaskawym okiem.
Uuu. Serio? Mogę pójść?
Gdzie mogę go znaleźć?
Idź do świątyni. Bardzo rzadko ją opuszcza. Pewnie w tych zimnych ruinach czuje się bliżej śniącego niż gdzie indziej.
Pewnie tak. Dobra.
Opowiedz mi.
A co chcesz?
Eee, nie, nic więcej nie chcę wiedzieć. Akurat czekał na mnie.
Niech
Gniazdo pełzaczy i teraz właśnie zaczynamy drugi rozdział. Tak czułem, znaczy tak czułem, tak mi się kojarzyło, że po dołączeniu jest drugi rozdział, nie? No jest, faktycznie, po dołączeniu. Dobra, wiecie co? To chyba sobie zakończymy odcinek tutaj, nie? Nowicjusz Lester powiedział mi, że y'berion poszukuje magicznego kamienia ogniskującego. Guru przebywa wewnątrz świątynnego wzgórza. No, myślę, że sobie z nim już pogadamy. Chociaż może chodźmy jeszcze z nim zagadać. W sumie to jest wielkie wydarzenie, nie? Może i tak. A ciekawe... Czekajcie, jeszcze jedna sprawa mnie interesuje, bo tutaj na przykład...
Wierzyć we wszystko.
Z tego wyniknie tylko jeszcze więcej kłopotów.
Czy jeden z tych nowicjuszy też dołączył? Zmie- Patrzcie, ma opaskę nowicjusza. Jednak coś się zmieniło po rozdziale. Bardzo dobrze. Ja lubię takie smaczki.
Hej, ty!
Zapewne masz rację.
Nieważne, że tam nic nie pogadamy, ale widać, że tam jakiś awans dostał, nie?
Nie pozwolę się tak
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Nie, to mnie nie interesuje. Dobra. Chodźmy do tego y'beriona jeszcze, kurde.
Nic tego nie zmieni.
Nie sądziłem, że szkodnika? Jestem zaskoczony.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Siema. A właśnie tego yy, Bala moglibyśmy przekonać z kręciorem.
Tak dalej.
O proszę, tu mamy nowego gościa.
Poczekajmy, co z tego wyniknie.
Cześć, kim jesteś?
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Daj mi spokój. Schrzaniłem sprawę i muszę obmyślić jakiś plan.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Co tam spieprzyłeś? Gościu.
Moja reakcja była taka sama.
Wiecie, nie, nie ma sytuacji bez wyjścia, naprawdę.
Lepiej się w tego nie mieszać.
O jest, zaraz nie pogadamy sobie.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Halo?
Musi być jednak ziarno prawdy.
Halo?
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Dobra. No widocznie nie pogadamy sobie, trudno. Ale ja tutaj muszę się dostać, panowie.
Stój!
Długo jak mnie to nie dotyczy.
Mhm.
Przysyła mnie nowicjusz Lester. Chciałbym ofiarować moje usługi Y'berionowi.
Tak jest.
Znam Lestera, można mu zaufać. Możesz przejść.
No ja myślę. No ja myślę, panowie. Zresztą ja reprezentuję nowy obóz szkodników, także no, możecie się już oglądać za siebie. To będzie taki gangsta shit. Dobra. Mm. No siedzi tu jaśnie oświecony. Jak najbardziej. No dobra. Witaj, y'berionie.
Witaj, mistrzu y'berionie.
A, przypominam sobie twoją twarz.
To niemożliwe. Nigdy wcześniej się nie spotkaliśmy.
No, raczej nie.
Ale myślałem... Ach, czego sobie życzysz?
Mhm.
Słyszałem, że czegoś szukasz.
Zgadza się. Potrzebujemy magicznego kamienia ogniskującego.
Okej.
Miał go dostarczyć jeden z nowicjuszy, niejaki Nyras, ale do tej pory nie wrócił.
Tak.
Mógłbyś dowiedzieć się, co się z nim dzieje.
Mhm. Pewnie.
Dlaczego ten kamień jest taki ważny?
Ten magiczny artefakt zogniskuje duchową siłę naszych braci. To jeden z pięciu kamieni ogniskujących, które posłużyły magom do utworzenia bariery. Jedna z moich wizji objawiła mi zastosowanie kamienia.
To musiała być niezwykle ciekawa wizja.
Zesłał mi ją sam śniący. Dzięki kamieniowi ogniskującemu będziemy mogli nawiązać z nim kontakt.
Hmm.
Gdzie powinienem zacząć poszukiwania?
Po wyjściu z obozu skręć w prawo i wejdź na strome zbocze.
No wiem, wiem, gdzie to.
Przyniosę ci ten kamień ogniskujący.
Tak jest.
Weź tę mapę. Zaznaczono na niej położenie kamienia.
Okej. Na pewno się przyda. Tylu ludzi ma pod sobą. A jednak to zadanie padło mi. Jeszcze w wizji coś tam niby zobaczył, nie? y'berion wysłał Nyrasa na poszukiwanie kamienia. No wiadomo, co tam się z nim stało. Nie ma co się tu czarować. Mapa od y'beriona. Ej, fajna miniaturka. Dobra. Mhm, prosta sprawa. Okej, no to... Mogę tu się rozejrzeć? O, ciekawe. Dobra, yy, a z nimi mogę pogadać z kobietkami?
Odejdź.
A okej, standardowo. Bo może przyszły odcinek właśnie zaczniemy już gdzieś w tamtym kierunku, nie? Tak mi się wydaje. Że chyba, chyba tutaj nie ma co...
Odejdź.
No, nie ma co tutaj zaczynać. Dobra, także to by było na tyle w tym odcinku. Jesteśmy szkodnikiem. Na jedenastym poziomie i zaczęliśmy rozdział drugi. Ale to tyle w tym odcinku, także do zobaczenia w przyszłym. Na razie.